Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ola, a dzisiaj przygotowałam dla Was T B R, ale to nie będzie typowy T B R, bo poprosiłam o pomoc moją mamę. Korzystając z tego, że są święta, poprosiłam, e, o pomoc moją mamę, która za chwilę wybierze mi, podczas kiedy ja będę miała zamknięte oczy, wybierze mi pięć książek, które jej zdaniem powinnam, e, przeczytać. Najciekawsze jest to, że moja mama nie bardzo wie, co mam przeczytane, a co nie, więc zobaczymy, zobaczymy, co wybierze. I ja będę sobie, będzie mi podawała książkę i ja będę próbowała zgadnąć po okładce, czy wiem, co to jest za książka. Jeśli nie, to będę otwierała oczy i zobaczymy, co tam ciekawego mama mi przygotowała. Mamo, jesteś gotowa? Tak? Dobra. To ja zamykam oczy. Dobra, to muszę zamknąć oczy. Możesz wybierać z półek wszystkich. I jak coś, a, i jak coś przeczytałam, albo to będzie książka któraś z kolei z serii, to, y, najwyżej przeczytam pierwszy tom, jeśli, jeśli jeszcze nie zaczęłam serii. No ale dobra, no zobaczymy jak ten.
Ja muszę...
Dobra, ja jestem gotowa. Nie wiem, czy mam zatkać uszy. To zatkam uszy też, bo jak nie będę wiedziała, czy przechodzisz, czy nie. Ale nie musisz brać tylko z jednej półki.
Nie biorę.
Już?
Już.
Co?
Już.
Już?
Tak.
A, dobra, to daj, daj pierwszą książkę.
Dobra.
No. O, jest jakaś cienka.
Co to?
Ma skrzydełka. To jest ta droga? Cormaca McCarthy'ego? Czy jakąś tam zwie?
Nie.
Nie?
Dobra, następna.
Naprawdę nie?
Nie, nie zgadłaś.
To może to jest ten, King, Dolores Claiborne.
Tak.
Tak? Ach, wiedziałam, bo mała jest i nie wiedziałam... Yy... No kurde, Kingowi chcę dać drugą szansę.
Następna.
A, do, dobra, to, dobra, nie będę zdejmowała, bo zgadłam. Czyli to jest, pierwsza będzie Dolores Claiborne. Dobra, dawaj następną.
O kurde.
Nie podpowiem.
No, znaczy to jest... To jest twarda i ma zakładkę, więc to pewnie jest któraś z Griszów. Leigh Bardugo to jest?
Pokaż, bo nie zwróciłam uwagi. Tak? Nie.
To nie jest Leigh Bardugo? Kurde.
Dobra, odłóż ją. Następna.
<laughs> Pewnie czytałam ją. No.
Proszę.
O, ta ma obwolutę. To pewnie będzie któraś... <gasps> Oh my god, ale ona ma obwolutę. O nie. Co ja mam z obwolutą takiego małego?
Mm, klasyk.
To Wichrowe Wzgórza są?
Tak. <laughs> Prawda.
A, Wichrowe Wzgórza już czytałam. Ale dobra, dobra. Dobra, to mam dwie, dwie zgadłam.
Okej. Następna. Proszę.
O nie, następna z obwolutą. A to wiem, co to jest.
No.
To jest trzynasta odpowieść.
Brawo.
No, bo ma, wiesz dlaczego? Bo ma y, takie wytłoczone drzewo na tym. I ja ją niedawno kupiłam, więc...
Nie wpadłam na to.
Y, <laughs> no. Dobra, coś jeszcze zostało?
Tak. No, ciekawa jestem, czy zgadnę.
Co? O cholera. A nie, nie wiesz, czy to czytałam?
Nie wiem, ale chyba nie, bo to chyba. Podpowiedź, chyba nowy nabytek.
Nowy.
Chyba.
To jest jakaś fantastyka? A nie wiesz pewnie.
<laughs>
Kurde.
Imię, początek kim? Autora.
Kim Holden?
Tak?
To jest gaz? Czy promyczek?
Tak.
Gaz? Serio? Kurde, a wiesz, że trafiłaś, bo promyczka czytałam, a to jest drugi cze- druga część.
A, to chyba miałam wyczuć.
Gasa. No.
No i co nam tu zostało?
Coś jeszcze? A, nie, to ta.
Nie, no tak.
To poczekaj. Y, gdzie ona jest?
No tu proszę. Tu.
Tu. <laughs>
Jeszcze raz, bo może to jest to, co mówiłaś.
Leigh Bardugo. To musisz, bo to jak to jest zniszczenie i takie czerwone ma na tym?
Tak.
No to ja to czytałam w tym w zeszłym miesiącu.
No mogę się podmienić.
To podmień, <laughs> podmień na inną.
No.
Dobra jestem, kurde! Znam swoje książki.
Proszę bardzo.
Może to dlatego, że brałem tą. O Jezu, a wzięłaś kolejną z tej samej serii. <laughs> Mamo, ja całą serię przeczytałam.
Ładne, ładne okładki. <laughs> Dobrze. To niech będzie. Eee, no to może to.
Kurde, aż jestem w szoku, że wszystkie książki zgadłam.
No. Okej, to weźmiemy to. Proszę.
Dobra, ma skrzydełka. Niepodobna jest do niczego. Tu ma jakiś tytuł. Co ja tam mam?
No, to chyba też nowe to.
Nowe? Jezusie.
Chyba.
Kurde, nie, nie wyczuję pod palcami tytułu.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Myślałam, że wyczuję tytuł pod palcami.
No dobrze, ze względu na to, że tyle zgadłaś, to
No poczekaj, nie no, jeszcze mi nie, nie dawaj jakiej fory. A wiesz, co to jest za gatunek?
nie. Ale chyba...
Dobra, a... No nie, no gdzie stoi, to będę wiedziała, bo ostatnio robiłam reorganizację. Yy, dobra.
No też, to podpowiem ci imię.
No, no.
Niech przeczytam, pokaż.
A, no dobra, trzymam. To pierwszą literę.
Maria!
Jak?
Maria!
Maria?
Dokładnie.
Wiem, co wzięłaś. To jest Naondel.
Tak jest.
Wow! To Naondel też...
Nowe?
Nie, nie jest nowe, ale Naondel chciałam bardzo przeczytać. Dobra, proste.
Brawo.
O! To czym się kierowałaś, biorąc te okładki? Znaczy te książki?
Część ładnymi wydaniami.
Okładką? No.
Klasyka, no to mi tak wpadła w rękę, bo też bardzo ładne wydanie.
No.
A reszta, no właśnie, że powiedziałeś, że musisz przeczytać, więc wzięłam ci jedną cieńszą.
A Kinga? A. <laughs> Akurat Dolores Cain, bo jest dziwnie wydana, ale dobra. Spoko. Dziękuję bardzo.
Powodzenia.
Słuchajcie, tak się ten T B R mój prezentuje. Jeśli chodzi o tak, o Stephena Kinga, Stephena Kinga, może zawsze mylę to imię, zawsze mówię Stephen. Stephen, w ogóle dziwnie się dzisiaj czuję, bo pierwszy raz nagrywam, jak ktoś jest u mnie w domu. Zawsze nagrywam sama, więc to jest takie stresujące trochę podwójnie.
Stephen King i Dolores Claiborne. Ja, tak jak już Wam wspominałam kilkukrotnie, to chcę dać drugą szansę Kingowi, więc yy, nawet myślałam o tym, żeby w tym miesiącu przeczytać yy, Kinga. Także bardzo fajnie, mama trafiła. Jeśli chodzi o Wichrowe Wzgórza, to ja czytałam Wichrowe Wzgórza w zeszłym roku. Mm, no i szczerze mówiąc, nie bardzo mam ochotę na reread, yy, ale tak sobie myślę, że skoro mama wybrała coś z klasyki, to ja w takim razie może Wichrowych Wzgórz nie przeczytam, ale wzięłabym do przeczytania, czekajcie, bo tu mam całą klasykę. O... Dobra, słuchajcie, spróbujemy. Dziwne losy Jane Eyre, Charlotte Bronte. To jest książka, którą ja już od dawna miałam przeczytać. Ja też, tak jak Wam mówiłam, boję się jej przeczytać, więc, bo jest potężnie gruba i to jest klasyk, ale zbiera też bardzo dobre opinie, więc no dobra, to to wymienimy sobie, zrobimy taką podmiankę w, ram-, w zamian za Wichrowe Wzgórza. Dalej mamy trzynastą opo-, opowieść i to jest książka, którą bez problemu zgadłam, tak jak Wam powiedziałam, ze względu na to charakterystyczne drzewo, które jest i to, że ona pod obwolutą też ma to drzewo, więc jest mega prosto to, mega prosto to było. Natomiast cieszę się, bo też chciałam ją przeczytać, jeśli nie w papierze, to wiem, że na Empik Go jest audiobook, więc będzie mi łatwiej, jak mi nawet nie będzie szła w, w papierze, to ewentualnie przerzucę się na mm, po prostu na audiobook. Naondel, Naondel, nie, nie pamiętam, czy była w poprzednim marcowym T B R-ze, czy nie, ale też mam ją cały czas, po prostu przekładam tylko z miejsca na miejsce, bo cały czas myślę o tym, że muszę ją przeczytać, muszę, bo jestem po Maresi, tak, chciałabym przeczytać Naondel i później skończyć listami Maresi, ale ciągle coś tam mi nie pasowało, więc myślę, że to będzie taka dobra motywacja. No i szczerze mówiąc nie zgadłabym, bo ciężko jest tak wyczuć po, po tym, po, chociaż może ten statek, gdybym teraz jak tak wiecie, już wiem, co to jest i tak dotykam, to może... No ale... I ostatnia rzecz, którą wybrałam ją mama, czyli Gaz. To jest druga część e, Promyczka. Promyczek, jak wiecie, mi się bardzo podobał, to była bardzo uderzająca książka. E, no i Gaz w takim razie w tym miesiącu, mam nadzieję, poleci na... Może nie na pierwszy ogień, bo jeszcze nie, ale na drugi. Powiem Wam szybko jeszcze, w co czytam teraz, bo jak nagrywamy ten film z mamą, to jest, jest już czwartego kwietnia, więc już kwiecień trwa. Ja, ja w tej chwili czytam Kirkę i słucham Saturnina Jakuba Małeckiego na audiobooku, więc te dwie książki na pewno skończę w tym miesiącu. A co do książek, które wybrała mi mama, zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się jak najwięcej przeczytać.
Dziękuję, mamo, za pomoc.
Dziękuję.
I dzisiaj taki krótki film ode mnie. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. E, subskrybujcie mój kanał, a wszystkim życzę miłego dnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, dnia, wieczora, poranka i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!